Hej, z tej strony Speedor, witam bardzo serdecznie w takim dosyć dziwnym odcinku, w którym zagramy sobie skrzydło, no, z takim celownikiem. Ktoś spyta się mnie, co słychać, Speedor, albo właściwie co widać, a no nic nie widać właściwie. Zagramy z celownikiem na cały ekran, tylko po środku będzie malutki kwadracik. A ze mną jest Igor, witam cię bardzo serdecznie. O tutaj właśnie. Widzimy samą, no, głowę i kawałek tułowia i zaczynamy. Oj, to będzie straszne. <laughs> Lecimy, dobra. Jak coś to mów info jak coś, nie? Dobra, no zobaczymy. Na razie short czysty, nie?
No long to samo.
No dobra, wiesz co, ja zafleszuję shorta, spróbuję wbić pit, sprawdzić. Patrz longa w razie co.
Sorry.
Jest pit. Pit cały czas. Najduję tam.
Longa.
Dostał nade'em. Pit ostatni, dostał nade'em. Loła ma.
Plantuj.
Jest! Kurde, udało się. O, w ogóle po meczu to ten celownik... A nie, bo plantowałem pakę, dobra. Dlatego zniknął. No ale nie było źle. <laughs>
No wygraliśmy to bardzo dobrze.
No oczywiście, oczywiście. Dobra, lecimy dalej, co? Go. Dobra, znajduję longa od razu. Uważaj short. A, kiepski ten nade.
Short czysto.
Dobra, dawaj longiem teraz podejdziemy. Oni tam spalili shorta, to raczej nie skrócą. Dobra, podchodzimy. O! Biblioteka?
Mały piach.
Co się tu dzieje? Ej, w łeb dostał, patrz. Raszuję go. Idziemy, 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 idziemy. Gdzie są? Tu jeden. Jak coś, to ty widzisz więcej. Chociaż nie, ty widzisz mój celownik, czy nie? Oj, nieważne.
Widzę celownik.
Jak pakę wyciągam, to ja go nie mam. To muszę być bardziej uczciwy w takim razie.
Za sajtem widziałeś.
Aha. Dobra, i drugi jeszcze. Oj. Jest, kurde, siadło pięknie. Elegancko, <laughs> jak na razie działa. Dawaj jeszcze digla. Proszę bardzo. Siada ładnie póki co, muszę przyznać.
No.
Ja tu nową metę wyznaczam. Kurde, ja mam 3-0 grając z celownikiem na cały ekran. Mimo, że to jest, mimo, że to ledwie skrzyżowane są. Dobra, short puszuję już. Pod dachem jest. O kurde.
Biało miałem.
A kurde, jednego widziałem, no. <laughs> Nie no, spoko, nic się nie stało. Ma pacetę i tak bardziej. Rzucić ci coś? Jakiegoś PMA? Diglem? Dobra. Ja kałachem zaryzykuję. Zobaczymy. No dobra, to ja patrzę long teraz. Longa patrzę.
Night long. Nie słyszałem nic, chyba czysto.
Nic nie leży.
Dobra, patrz shorta, ja podejdę long.
Dobra.
Dobra. Czysto. A, short! A boiler, kurde! Myślałem, że patrzysz. A, bo boiler był, tak? To nie widziałeś go. Kurde, no dobra, trudno. Ja już chciałem tam long zrobić wjazd, a to patrz, dwóch short wyszło, nie? I, znaczy boiler tam właściwie jeden. No ale okej, dobra, nic się nie stało. <laughs> Jest 2-2 póki co, jest dobrze. Będzie long chyba, imo. I short na pewno jest blisko.
Obity.
I longa uważaj, nie wiem, czy flash nie był tam. Oj!
Ała.
Dobra. Ała, no, bolało trochę. Jest long.
Long pity.
Jest po lewo. Spalę go.
Trząszę.
Dawaj go! Pali się! Mogłeś wyjść od razu.
Sajcie.
No dobra, zobaczymy. W ogóle mogłem trochę zmienić, żebym widział cały czas swój celownik. No ale dobra, zobaczymy Igor. Sytuacja 2 na 1. Jeden jest mocno obity z palaka. Dobra, ładnie wychylił. Aj, nie trafił, ale było blisko. I jeszcze, do 3 razy sztuka, proszę państwa. Czy on to zrobi? Ma 7 HP, szczęśliwa siódemka, ale jednak cofa.
Niedobrze.
No i zobaczymy. Jeden maloła. Da! Głowę widziałeś.
Ja nie widziałem.
No, a taka miejscówka sprytna. 44 w 6. Szkoda, że nie wychyliłeś od razu, jak się palił, bo musiał uciekać.
Dwóch.
No, szkoda, że on tam nie wychylił od razu, bo gdyby wychylił, mógłby go zabić, bo on się palił, musiał uciekać od tego palaka. Gdyby zaczął strzelać, to mógłby się spalić wkrótce. Aj, net leci, uważaj. Sorry.
Spoko.
Short jest. Na pewno short jest. Kurczę, z bym poszedł. Fleszuję od shorta.
Dobra. Za sajtem.
Boiler jak zabiłem. <laughs> Biblioteka jest? Dobra.
Pleców.
Niezły palak, co? A, patrzcie! Ja nie widziałem, jak ten smok leci na tym celowniku, już nic nie widać. Ja myślałem, że on gdzieś bliżej smokuje, a on prawie... Kurczę. On prawie przy pace tego smoka rzucił. No dobra, szkoda. Ale jeden był boiler, to ja go w łeb zabiłem po prostu. Znowu jeden boiler krócił.
No i ładnie.
Mhm.
Nie spodziewałem się w ogóle Biblii.
No spoko. Ile on miał, mówisz? Ten z biblioteki?
Nie robiłem mu nic.
A, no dobra, okej. No ale ten boiler to lubi krócić faktycznie, trzeba uważać.
Spalił.
Dwóch nawet.
Jakiś Nate Long chyba, czy mi się wydaje. Flash long. Patrz shorta.
Boiler idę.
Aha. Smoke long jakiś.
Chyba picie.
Biblioteka może być. Ja bibliotekę sprawdzę szybko. Jest pod tym, pod balkonem, pod balkonem. Dwóch. PT pod balkonem. Się skitrali. Dobrze, i pod to był jeden jeszcze. Nie obiłem go. No i zobaczymy. Igor, czy się odważy zejść? Na razie się nie odważył. Paka? Paka long ogólnie, to i tak musisz iść. No musi, prędzej czy później. Zresztą im dłużej będzie czekał, tym gorzej mam wrażenie. Nie, on będzie czekał, po co ma iść. Wiedział o tobie, to po co miał się ruszać, szczerze mówiąc.
Myślałem, że pomyślisz, że sobie poszedłem.
A, ja wiem. No dobra, jest 5-2, może po CT coś bardziej pójdzie.
W sumie i tak dobrą pozycję mam.
Kurczę, ale szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, że mam 5 kili, czyli mniej więcej idzie mi tak samo dobrze jak reszta, którzy mają normalne celowniki, to szczerze nie jest źle. Chyba apsy wszedł, wiesz?
Dobra. Nie ma longa.
Spoiler! Gdzie?
Obity będzie, obity.
Dobra, kurde, ja mam 4, panie, ja mam 4 HP. No zobaczymy. Ojejku, to będzie straszne, mówię ci. A, patrz, tu był.
Ekstra.
Ile mówisz? Miał jeszcze raz?
KP.
O kurde. Ja też strzelałem się z chłopem, bo skrócił apsy i zabiłem go ostatnią kulą z digla dosłownie, nie? Dobra, jeszcze raz.
Co może w dwóch w picie? Jeden schowany, jeden pikuje.
No dobra. Tylko tym bardziej to ja też będę miał utrudnione, bo jak będę wychylał longa, to ja nie obiecuję, że będę kogoś zobaczę, powiedzmy. A, tak gramy, mówisz? Ja mam patrzeć longa. Short już.
Dobra, może być.
Już short jest. Blisko chyba.
Nie widzę go.
Ale podchodził, słychać. Ta. Oho.
Po głowie jestem.
Gdzie on jest? Ja go nie widzę. A tu był, jejku, przelazł mi już. <laughs> O kurka. <laughs> No człowieku.
Do wygrania meczek.
<laughs> Napisałem mu, że gdyby mój celownik zobaczył, to by co innego powiedział. Oj.
Wchodzą. Trzymam pozycję na razie.
Dobra. No, dobra. Żeby mi apsy nie wyszedł. Postaram się jakoś patrzeć short.
Nie widziałem.
A, apsy już, choroba chyba. Czy nie? Short? Albo apsy, albo short.
Znaczy...
Apsy, apsy, mlekłam. Ta, apsy. Kurde, no to był błęd dosłownie mu trafiłem. Full auto śmierci, robisz to. Ja w niego wierzę, no zobaczymy. Igor podchodzi. A, nice try.
Ajajaj.
Czaisz? Dosłownie kula nad łbem była, nie? Znaczy, no może z pół metra. Mhm. Też myślałem, że go prawie trafiłem, ale no. <laughs> Już to na powtórce zobaczysz, ja wycelowałem w niego idealnie, ale za wysoko. Gdybym wycelował pół metra niżej, to by dostał w głowę. Do pita trafić nie mogę. Dobra, udało się.
Trzeba coś wygrać.
Jest już short. Wróci! No musisz pomóc, short. Dobrze. Drugi nie wiem, longa uważaj nawet. Sprawdzasz. O właśnie, long jest. Brawo! Już mnie doganiasz! A ja gram z celownikiem na cały ekran. Jak ci nie wstyd?
Trochę mi wstyd.
No to musisz wziąć taki celownik jak ja i będziesz grał lepiej.
Może wezmę.
No, albo bierzesz rozdzielczość 100 na 100 i w sumie na to samo wychodzi. Dobra, palę short. I jak trafię, to smokuję apsy. Trafiłem ładnie. Dobra, nade short.
Czuję sobie longa.
U mnie cisza. Tam longo uważaj, żeby ci nie wyszli.
Mnie też cisza. W domku mogą być.
Short jest.
Odpuszczam longa.
Short jest, 100%. Ta.
Domek?
O, ale w łeb dostał. Pit zeskoczył.
Full auto.
Pit jest. Igor, musisz. <laughs> 12 HP. Dobrze, przedłużasz odcinek. Super. <laughs> Ale kurde, ładną głowę dostał. Wychyliłem i od razu bum. W łeb. No. Dobra. Nie wiem. Coś tam kupię najwyżej. Albo rzuć mi, no. Sobie kupię więcej tych nade'ów i tak dalej. Dzięki wielkie.
Proszę.
A, myślałem, że ci oddam kałacha, no ale dobra, już nie trzeba. Palę short, jak trafię oczywiście. A trafiłem bezbłędnie. Smokuję apsy. Short jest!
Podchodzi mi.
Już palaka nie ma w tym, na shorcie.
Fleszuję ci tam.
O, dostałem smoka.
Uważaj. Dobra, cofnij sobie. Apsy uważaj, bo zaraz smok znika. Już zniknął.
Mogłem go obić, nie wiem.
Aha.
Longa.
Apsy czysto. <laughs> No ja ci nie zobaczę za bardzo longa. Jest apsy jeden, kurde no. Jest blisko już. I short. A, full auto śmierci nie wyszło, nice try. No ale fajnie, było 4-9. Szczerze nie było źle, chłop mi jeszcze pisze S na końcu. No jakby zobaczył, z jakim celownikiem grałem, to może by trochę zmienił zdanie. Ale dzięki, Igor, za grę. Oczywiście zapraszam... O, ja was oczywiście zapraszam do zostawienia suba i tym podobne. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Oczywiście przepraszam. Oczywiście pod odcinkiem zostawię kod do celownika oraz gdyby coś tam nie działało, jeszcze podam komendy potrzebne, żeby taki celownik ustawić. A my widzimy się przy następnej okazji. Do następnego. Na razie.